Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma, dzień dobry. Plan był taki, żeby z MSPO było materiałów bezpośrednich mało, tego mają Państwo na internecie dużo, ale żeby zrobić taki właśnie po powrocie materiał z krótkim dystansem w stosunku do tych ekscytacji, które przecież wielu ludzi przeżywa właśnie oczekując nowości na MSPO, nowych kontraktów, nowych sprzętów, nowych ciekawostek. To spróbujemy spojrzeć wspólnie na to wszystko, ale z troszeczkę większego dystansu. Pierwsze wrażenie, takie, które się rzucało w tym roku, przynajmniej nam, to jest ilość dronów. Dronów jak psów albo jak mrówek, naprawdę co stoisko to dron. Większość z nich nie miała nic ciekawego do pokazania. Była jedna angielska firma, która miała dosyć ciekawego drona, może nie same możliwości drona, ale ten dron miał możliwość podświetlenia celu, ale nie punktowo, tak jak to normalnie się robi w wojsku, tylko obszarowo, żeby wskazać rejon zainteresowania w sposób, który nie zdradza na przykład wysuniętych obserwatorów czy JTAC-ów, czy jakichkolwiek ludzi wykonujących takie zadania. Także do ataków obszarowych to w zupełności wystarczy. Do precyzyjniejszych trafień, no to jest jakieś wstępne wskazanie, o co nam chodzi, ale myślę, że to była pewna ciekawostka. Coraz więcej dronów jest autonomicznych rzeczywiście, to znaczy, jak spojrzymy na początki i ekscytację Warmate'ami, to ludzie się ekscytowali, że tam można chwycić za ten joystick i tym dronem sobie latać i uderzyć w cel i będzie super. Teraz już powoli standardem staje się coś, co było przełomowe w 2019-2018 roku, to znaczy na tablecie mamy mapę, wskazujemy na tablecie, w jakie punkty ma dolecieć dron, w jakim obszarze ma skanować jakie cele. W razie wykrycia celu możemy znowu na tablecie nacisnąć na cel, wskazać go w ten sposób i cała reszta już robiona jest automatycznie. To są drony, które rzeczywiście zaczynają być dronami, a nie tylko maszynami, które są, no właśnie, może stają się bezpilotowcami. Przedtem był bezosobowymi pojazdami powietrznymi, które mają pilotów przecież, ale nie w środku. A teraz powoli stają się dronami autonomicznymi. I to jest dosyć duża ciekawostka. Druga ciekawostka z dronów, już taka bardziej skupiona, to polska firma, która zaprojektowała drona w kształcie płaszczki, ryby takiej, który ma napęd tunelowy i ten napęd jest o tyle ciekawy, że bez obracania jakichkolwiek silników, jakiś dysz. Ten dron może wystartować pionowo, może lądować pionowo, a lata w powietrzu jak samolot. W związku z czym to jest to początek, teraz ma być do końca roku testowany. Jeszcze się umówiliśmy z właścicielem tej firmy, z prezesem na jakieś dalsze rozmowy. Może coś z tego wyjdzie, może będziemy mogli pokazać ten nadzwyczaj ciekawy dron w locie. Co ciekawe, to właśnie była firma Peravia Polska i ten dron jest tak zaprojektowany, że może zarówno latać, jak i pływać. Jakiś materiał też pewnie o tym opublikujemy, taki krótki z samych targów. Ale to była na pewno ciekawostka z zakresu dronów. O czołgach pewnie zrobimy osobny materiał. Następne rzeczy, które były ciekawe, to firma Concept, która zaprojektowała Żmiję i Wirus. Jeden z tych samochodów już jest oczywiście w służbie w Wojsku Polskim, drugi jest propozycją i jest kolejną propozycją po tym, jak w poprzednim, kilka lat temu ta sama firma pokazywała samochód, który był przystosowany zgodnie z wymaganiami, które były wtedy stawiane przez wojsko, do transportu drużyny. I to jest w ogóle koncepcja, która jest powszechna w Stanach i nie tylko, a w Polsce bardzo rzadka, a powinna być naturalna. To znaczy w sytuacji, kiedy mamy wojska aeromobilne, które nie są aeromobilne, piechoty jest za mało, zawsze <laughs> praktycznie. W związku z czym wiadomo, wszystko by było najlepiej, jakbyśmy mieli, nie wiem, pod Wiedniem samą husarię, ale jednak tak nie było. A lekkość ma swoje zalety. W Stanach Zjednoczonych też mamy ten koncept tego, żeby drużyna piechoty żyła wokół swojego wozu. To troszeczkę można porównać do piechoty husyckiej, piechoty kozackiej, czy tego, co robili Polacy podczas walk w XVI-XVII wieku, to znaczy tabory. Nie w sensie walki w taborach, ale w sensie tego, że logistyka, sposób życia, sposób działania jest cały związany z wozem, to znaczy konkretni ludzie są przypisani do konkretnego wozu, który, tak jak mówię, nie ma mieć zdolności bojowych, ma mieć zdolności transportowe i logistyczne dla tej drużyny piechoty i wokół tego wozu ma się toczyć życie tej drużyny. Jest to bardzo naturalny pomysł, praktycznie nierealizowany na zachodzie Europy, nierealizowany też w armiach wschodnich. Co ciekawe, realizowany w Afryce pośród kacyków. I proszę się nie śmiać, czasami warto się uczyć od wszystko. Zaszczytniej i szlachetniej jest uczyć się nawet od wrogów, jak mawiali starożytni Rzymianie. I tam jest to o tyle ciekawe, że w tych armiach różnych tam watażków w Afryce subsaharyjskiej tym, powiedzmy, towarzyszem, który ma swoich pocztowych, Towarzysz jest właścicielem wozu, terenówki, najczęściej Hiluxa. I ten towarzysz nie opuszcza tego wozu. On jest dowódcą wozu i drużyny, ale drużyna, która się tam spiesza, oczywiście oni tego tak nie nazywają, są jego pocztowymi, to on jest ich kapralem, jest ich przełożonym bezpośrednim, czy towarzyszem, mówiąc po staropolsku. I właśnie pojazd, który pokazała firma Koncept, wyglądał na bliski tego typu możliwościom, chociaż nie w tym celu był robiony, głównie w celach logistycznych, logistyczne rozpoznanie, dowodzenie, łączność. Ale w tym kierunku też by mógł iść. Magazynki polskie. Karabiny polskie też były, ale magazynki to jest taki mały szczegół. Była firma, która się wystawiała wyłącznie z magazynkami do AR-15 i podobnych typów broni, tak jak na przykład do Grota. Obiecali zgodę na testy, także być może będziemy testować te magazynki. Wyglądały bardzo solidnie. Były podczepione na innym stoisku do karabinków. Ciekaw jestem, czy ktoś z oglądających się domyśli, do których karabinków, które były tam wystawione. Niestety żadna ze stron nie chciała więcej informacji na ten temat udzielić w tej chwili. Była firma, która wystawiła się, to po internecie już chodzi od jakiegoś czasu, z czarną wdową, czyli propozycją polskiego karabinka, który wygląda bardzo ciekawie, ale równocześnie jest nadzwyczajnie, jest subiektywnie, tak? Nie strzelałem z niego. Może będzie okazja. Jest dosyć ciężki, jest bardzo praworęczny, w związku z czym z perspektywy osoby takiej jak ja jestem, chodzi mi zwłaszcza o dźwignię przeładowania. Jeśli dobrze pamiętam, nie była zamienna. Jeśli się mylę, to oczywiście można mnie poprawić. Nie widzę powodu, żeby się wstydzić tego, że czasami się czegoś mylę. Dziękuję nawet złośliwcom, którzy w komentarzach mnie poprawiają, bo przecież jest to potrzebne. To tak na marginesie. Karabinki mają być na rynku cywilnym w przyszłym roku, w połowie roku. Zobaczymy, czy się przyjmą, w jakich będą cenach, czy te ceny będą akceptowalne dla klienta. Pistolety z fabryki broni i MT-15, czyli karabinki z Tarnowa. Pistolety wyglądają dosyć dobrze. Jakie będą, trudno w tej chwili powiedzieć, bo nie było udostępnionych żadnych do strzelania, a dopiero to pokaże, czy wygląd będzie pasował do Wyglądają dobrze, czy będą dobre? Zobaczymy, jak będzie możliwość strzelania na strzelnicy, a co dopiero, a już całkowicie jak będą dostępne na rynku, kiedy i jak, zobaczymy. Na razie fabryka broni jak zwykle jest enigmatyczna w tych kwestiach. MT-15 z Tarnowa, które były pokazywane już poprzednio, teraz są znowu pokazywane. Nie do końca rozumiem koncepcję Tarnowa na ten temat. Są to karabinki, które znowu niczym się nie wyróżniają pozytywnie. Nie ma w nich nic przełomowego, co nie musi być oczywiście żadnym zarzutem. Dobry standard jest dobrym standardem. Natomiast jest to firma, która robi moździerze, ZSMU, działka przeciwlotnicze. Naprawdę mają co robić i mają unikalne zdolności z unikalnymi rodzajami broni. Mają karabinki wyborowe różnej jakości. No ale moździerze na pewno tutaj rzecz potrzebna, niezbędna i mają do tego linię produkcyjną. Natomiast MT-15 nie bardzo rozumiem. Może to jest dowód tego, że są w stanie coś takiego zaprojektować. No są w stanie. Natomiast czy to będzie projektowane, czy to jest sens, żeby to było tam produkowane? Dla nas jest to kwestia otwarta. Z wozów był bardzo ciekawy wóz, transporter opancerzony z Patrii. I to jest w ogóle wielka luka, tak na marginesie tego wszystkiego, bo był transporter opancerzony z Patrii i był koreański, ale w Polsce się o tym nie myśli. To jest tak, że myślimy o systemach przeciwlotniczych najdroższych, myślimy o czołgach, myślimy o śmigłowcach szturmowych, a buty, mundury, pasy, oporządzenie, transport opancerzony dla wojska i tyłów, to są rzeczy jakoś tak traktowane po macoszemu i to było widać na tych targach. I to będzie widać w następnym materiale, który ja zaraz nagram, a Państwo chwilę później pewnie będą oglądali albo wcześniej, o czołgach na MSPO.